Witajcie na kanale Nadia Gałązka i teraz wam właśnie dodaję filmik. Na YouTubie właśnie się dodaje. A my robimy naleśniczki. Ja byłam w sklepie po składniki i po dżemy, po twarogi, po bitą śmietanę, po lody. No, ale słuchajcie, taka akcja, że mi się ciepło zrobiło, serce mi pewnym. Kurde, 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 już dobra, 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 już za późno. Już późno, już późno, dobra, już ciemno. I mamy tu moje naleśniki. Bardzo ładne wyszły. Ale bo tyle razy przekładałam, słuchajcie, telefon, że nie wiedziałam, gdzie go mam. I słuchajcie, szukałam, już ciepło mi się zrobiło, ale był na dekoderze. Myślałam, że Iga, daj mi telefon.
Nie.
Daj mi telefon. Dobra, słuchajcie, bo wy nic nie widzicie.
Nagrywŏsz, jak?